Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w ostatnim, z tego co mi wiadomo, odcinku serii Wyblinka. Kto dokładnie oglądał, ten wie, że przechodziliśmy przez tematy systematycznie. Pierwszy odcinek był o relacji z Bogiem, potem o relacji między rodzicami, potem o relacji do dzieci i znowu powrót. A skoro to jest szósty odcinek, więc będziemy mówić znowu o relacji do dzieci. I tu muszę się Wam przyznać, jest to odcinek, który dla mnie jest ciężki z kilku powodów. Pierwszym jest na pewno taki, że mówię do ludzi, którzy w kwestii relacji do dzieci, wychowania mają zdecydowanie więcej doświadczenia ode mnie. A ja sam nie lubię, gdy ktoś poucza mnie w jakiejś dziedzinie, dyscyplinie, w której wiem, że ja mam więcej doświadczenia. Dlatego bardzo proszę o wyrozumiałość. Chcę się podzielić czymś, co słysząc od innych rodziców, słysząc dobre rady i sam może patrząc z takiej perspektywy kogoś, kto na niektóre rzeczy też patrzy duchowo, może dać pewną radę. Sami, moi drodzy, rozsądźcie, czy ta rada będzie przydatna właśnie przez wasze doświadczenie. Niech wstępem do tego rozważania będzie fragment z mądrości Syracha z rozdziału 22. Trudny fragment, ale taki, który może nas, myślę, dobrze zmotywować. Hańba dla ojca, jeśli ma syna źle wychowanego, a jeśli córkę, to przyniesie mu ona poniżenie. Trudny fragment, prawda? Mówić o tym, że dzieci mogą przynieść hańbę albo poniżenie, złe ich wychowanie. I zdając sobie sprawę i korzystając, moi drodzy, z tego porównania wspinaczki, myślę, że jasne jest, że bardzo dużo możecie dla swoich dzieci zrobić właśnie w wychowaniu. Bardzo wiele im pokazać w tej wspinaczce, pokazać im dobrą trasę, którą wchodzić, skoro jesteście tymi, którzy przeszli już dalej, a dzieci prowadzą za sobą. I chciałbym wam zaproponować takie rozważenie jednego narzędzia w tym wychowaniu, które myślę może się bardzo dobrze przydać. I tym narzędziem jest cierpliwość. Ale uwaga, nie w takim rozumieniu potocznym, w którym my myślimy, będę cierpliwy wobec dziecka, czyli ono może robić Jedno, drugie, trzecie, coś, co mnie denerwuje, coś, co mnie złości, a ja po prostu to przyjmę niewzruszenie i w ogóle mnie to nie obejdzie. Nie o taką cierpliwość mi chodzi. Chodzi o cierpliwość w stawianiu zasad i w konsekwencjach, które stawiamy dzieciom. Już tłumaczę na podstawie pewnego przykładu. Wyobraźcie sobie, że dajecie zasadę swojemu dziecku. Powiedzmy, nie może korzystać po godzinie 18 z komputera. I skoro jest to zabranie dziecku czegoś, co jest dla niego przyjemne, co jest takim lekkim spędzeniem czasu, dziecko będzie się buntować. I w różny sposób, w zależności od dziecka, zasady może próbować nagiąć, może próbować ją obalić w jakiś sposób, być nieznośne. Zadaniem rodzica jest bycie cierpliwym w postawieniu tej zasady, w konsekwencji, że ta zasada jest dalej przestrzegana, że jestem cierpliwszy od wytrwałości dziecka, które próbuje tą zasadę obalić. Jeżeli mi się to uda, to ta zasada zostanie utrzymana. Ja mam akurat tutaj z własnego doświadczenia dobry przykład jako nauczyciel. Jasne, że to jest troszeczkę inny grunt niż wychowanie dzieci w domu, ale również kiedy stawiam jakąś nową zasadę w klasie i ona się nie za bardzo podoba uczniom, to na początku zawsze jest taki element, my się przeciwko temu buntujemy. Dajemy o tym znać, czasami uczniowie są nieznośni, ciężcy, ale jeżeli ja na pierwszej lekcji utrzymam tą zasadę, na drugiej lekcji utrzymam tą zasadę i nawet wytrwam w takim oporze tych dzieci na trzeciej lekcji, okazuje się, że przy czwartej, piątej już jest lżej, a dalej ona jest przyjmowana już bez takiego sprzeciwu. Bo dzieci wiedzą, że taka zasada obowiązuje i tak będzie. Można to porównać do podejścia do takiego płotu, który został na nowo postawiony, on mi odgranicza część mojej wolności, nie? Bo chciałbym pójść dalej i próbuję ten płot obalić, ale jeżeli on się okaże wystarczająco solidny, to go zostawiam, bo wiem, że on tam będzie. Jasne jest, żeby ten płot, moi drodzy, stawiać w dobrych miejscach. Czyli chcę postawić w taki sposób pewną zasadę, pewną granicę, aby to wypracowało w dziecku jakieś dobro, przyniosło jakieś dobro. To niesamowicie w życiu się przyda. A wiemy ze swojego doświadczenia, że wypracowywanie dobrych zachowań, dobrych praktyk, przyzwyczajeń nie jest proste. Nie? Nie jest proste wypracować w sobie pracowitość, umiejętność utrzymania porządku, zrobienia najpierw swoich obowiązków, a dopiero potem pójście do przyjemności.
My całe życie się tego uczymy. I wy, moi drodzy, jako ci, którzy jesteście wyżej w tej wspinaczce, możecie temu dziecku niesamowicie pomóc. Korzystając z tego porównania, możemy powiedzieć, że przeszliście tą trasę już, nie? I wiecie, gdzie dobrze się chwycić ręką, gdzie położyć nogę. Jeżeli jesteście niżej, ta trasa, która jest przed wami, może się wydawać, tędy będzie dużo łatwiej. Że jak pójdę w lewo, tu mi tak wygodnie złapać się rękami, tutaj wiem, że oprę nogi, to że wtedy będzie dużo, dużo lepiej. Ale wy, którzy tu byliście w tym miejscu, wiecie, że tam dalej będzie urwisko i nie pójdzie, i trzeba będzie wrócić na to miejsce i pójść inną trasą. I możecie to dzieciom od razu przekazać. Nie idźcie tam, tam będzie ciężko. To będzie błąd, to będzie potknięcie, pomyłka. I możecie właśnie dużo już dzisiaj pomóc. Jasne, że są takie rzeczy, przez które wasze dzieci będą musiały przejść osobiście same, doświadczyć tego, nauczyć się na własnych błędach. Ale jeżeli możecie im w czymś pomóc, to przecież ze swojej miłości, którą macie do swojego dziecka, nie zrobicie tego od razu? Oczywiście, że tak. I możecie dać niesamowity skarb właśnie teraz. Przez co? Przez to, że będziecie cierpliwi. Wtedy, kiedy dziecko dobrej zasady, takiej, która ma wypracować w nim jakieś piękne dobro, nie będzie chciało przyjąć, bo jest teraz niewygodnie, bo kiedy tak nie robiło, było łatwiej. Przede wszystkim, moi drodzy, chylę czoła przed waszym zadaniem. Jako rodziców, jako tych, które wychowują następne pokolenia, bierzecie udział w kreowaniu tego, jaki będzie świat. To jest taka niezwykła współpraca z Panem Bogiem i życzę wam tutaj bardzo dużo sił. Zdajemy sobie wszyscy sprawę, mam nadzieję, ci, którzy dzieci osobiście nie wychowują, że to jest naprawdę duże zadanie. I niech Pan Bóg wam w tym zadaniu pobłogosławi. Jako zadanie chciałbym was poprosić, abyście wykonali jakiś gest w stosunku swojego dziecka, które da mu znać: kocham cię. To może być przytulenie, to może być całus, to może być słowo, to może być błogosławieństwo, krzyżyk na czole, albo jeszcze jakiś inny gest, który u siebie praktykujecie, ale niech ono tak odrobinkę poczuje: jestem kochany. Na tym normalnie byśmy, moi drodzy, zakończyli nasze rekolekcje, ale chciałbym jeszcze jeden moment poświęcić na jedną bardzo ważną rzecz. Bo stoimy przed Wielkim Tygodniem, prawda? Rozpoczyna się Wielki Tydzień i I chciałbym wam życzyć właśnie tak dobrze przeżytego Wielkiego Tygodnia. W różnych jesteśmy miejscach duchowych, nie? Ktoś może iść taką ścieżką bardzo blisko Pana Boga, ramię w ramię z Nim, być w niezwykłej zażyłości. Mogę być trochę dalej, troszkę zobojętniały. Mogę być twardy, moje serce może być jak skała, jak głaz nie do przebicia. Może potrzebuję ogromnego nawrócenia w jakiejś dziedzinie. Nie znam słuchających. Jedno wiem, każdemu, każdemu przyda się, będzie wielką korzyścią popatrzenie na Chrystusa, który za nas cierpi, który z niesamowitej miłości do nas idzie na Golgotę. I to idzie w takiej pokorze, w milczeniu, mimo że miał wszelkie powody do tego, żeby się buntować, że to jest niesprawiedliwe, że jakim prawem. On bardzo pokornie przyjmuje to wszystko. Z jakiego powodu? Bo nas kocha. Droga siostro, drogi bracie, i czy jesteś bardzo blisko Niego, czy jesteś bardzo daleko, to jest zawsze warto zobaczyć. Boga, który się za ciebie ofiaruje. Bo jeżeli jesteś blisko Niego, to jeszcze bardziej otworzy cię na Jego miłość. Jeżeli jesteś od Niego daleko i potrzebujesz nawrócenia, to może tobą potrząsnąć tak jak nic innego, jak żadna inna kara, miłość Boga, która jest po prostu niepohamowana. I tego wam życzę. Jeżeli dobrze przeżyjecie ten ciężki czas, Triduum Paschalne, to wejdziecie też w radość zmartwychwstania, która też będzie niesamowita. Tu mam taką historię, z którą tak chciałbym się podzielić z mojej poprzedniej parafii. Jedna rodzinka mi opowiadała o swojej córce. Przygotowywali ją, kiedy już tak miała parę lat, już wiedziała mniej więcej, co się dzieje na święta zmartwychwstania i dali jej znać, że jak będą tak długo biły dzwony, to będzie znaczyło, że Chrystus zmartwychwstał. Oni w niedzielę zmartwychwstania nie szli rano do kościoła na rezurekcję, tylko troszkę później, ale dzwony było słychać z kościoła w ich domu. I rano o 6:00 właśnie ta mała dziewczynka obudzona biegała po całym domu i krzyczała z taką wielką, nieskrywaną radością: Chrystus zmartwychwstał, Chrystus zmartwychwstał. Pobudziła wszystkich, którzy byli w domu. Nie? Taka szczerość, szczera radość dziecka, która się rozlewała na wszystkich. Zabawna historia jest z tego względu, że oni też mieszkali niedaleko cmentarza. I na pogrzebie tydzień później również biły dzwony. I myślę, że to była bardzo dobra wiadomość, która się rozległa wtedy w domu także dla tego, którego pogrzeb się wtedy odbywał, bo dziewczynka znowu zaczęła biegać po domu i krzyczeć: Chrystus zmartwychwstał, radujmy się. Alleluja. Moi drodzy, Uczmy się też od dzieci takiej szczerości w przeżywaniu radości zmartwychwstania. Jeżeli dobrze przeżyjemy Wielki Tydzień, głęboko, a tego Wam życzę, Bożego tego czasu, głębokich przeżyć, to i radość będzie piękna i wspaniała. Niech Pan Bóg Wam na ten czas błogosławi. Szczęść Boże.